Dzień dobry Państwu. Już jutro o godzinie 21 Legia Warszawa zmierzy się z Omonią Nikozja w ramach czwartej kolejki Ligi Konferencji Europy. Stołeczna drużyna będzie kontynuowała swoją piękną przygodę w europejskich pucharach. Ja nazywam się Maciej Skucha, a w tym filmie sporo informacji na temat najbliższego rywala Legii Warszawa oraz szans drużyny Gonzalo Feio w tym starciu. Na samym wstępie jednak wielka prośba do Was o łapkę w górę. Jeśli ją zostawicie, no to do większej ilości osób dotrze ten materiał, więc więcej osób pozna najbliższego rywala Legii Warszawa i zachęcam też do subskrypcji, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. A partnerem tego kanału jest Pokój Typerów, który poleca LVBet, oferujący promocję dla nowych klientów, a więc kurs 150 na zwycięstwo Liverpoolu lub Realu w Lidze Mistrzów. Szczegóły znajdziecie w komentarzu. A teraz przejdźmy już do najbliższego rywala Legii Warszawa, a więc Omonii Nikozja, która poprzedni sezon Ligi Cypryjskiej zakończyła na trzecim miejscu w tabeli, więc eliminację europejskich pucharów rozpoczęła od drugiej rundy eliminacji Ligi Konferencji Europy. Na samym początku Omonia Nikozja mierzyła się z Torpedo Kutaisi, a więc zespołem z Gruzji. U siebie wygrała 3-1, później na wyjeździe dopełniła dzieła, zwyciężyła 2-1, łącznie 5-2 w dwumeczu i w taki przekonywujący sposób awansowała do trzeciej rundy. Tam czekał już na nich węgierski Fehervar, zwycięstwo 1-0 u siebie i później 2-0 na wyjeździe, też pewny dwumecz w wykonaniu cypryjskiego zespołu. No i ostatnia runda, a więc też całkiem pokaźne wyzwanie na papierze, natomiast Omonia całkiem dobrze sobie z nim poradziła, gdyż wygrała z Zirą aż 6-0 w tym domowym spotkaniu, no a później w Azerbejdżanie przegrała 1-0, natomiast mogła sobie na ten słabszy, gorszy mecz pozwolić, gdyż ta zaliczka z pierwszego meczu była naprawdę bardzo pokaźna. Właśnie w taki sposób Omonia awansowała do Ligi Konferencji Europy. Większych problemów nie było. Podobnie jak w tym pierwszym spotkaniu fazy ligowej Ligi Konferencji Europy, gdyż tam Omonia u siebie pokonała aż 4-0 Vikingur Reykjavik. Bardzo przekonywujące zwycięstwo cypryjskiego zespołu. Później dwukrotnie jednak grała na wyjeździe i tam poradziła sobie już nieco gorzej. Na samym początku mierzyła się w Szkocji z Hearts, porażka 2-0, a później w Belgii z Gent porażka 1-0. Także nieco lepiej radzi sobie Omonia u siebie niż na wyjeździe. Obecnie zajmuje 21. miejsce w Lidze Konferencji Europy, więc jest troszeczkę niżej niż Legia Warszawa. A jak Omonia Nikozja radzi sobie w rozgrywkach ligowych? Obecnie zajmuje trzecie miejsce, czyli takie, na jakim skończyła poprzedni sezon. Traci już 9 punktów do liderującego Pafos, natomiast ostatnio Omonia wygrała dwa mecze z rzędu. Kilka podstawowych informacji na temat najbliższego rywala Legii Warszawa Wam już przedstawiłem, więc przejdźmy do tego, w jaki sposób gra ta drużyna. Od razu powiem, nie jestem ekspertem od Ligi Cypryjskiej, na co dzień nie oglądam tych rozgrywek, natomiast posiadam dostęp do informacji, które w pewien sposób mogą Obrazować to, w jaki sposób gra ta drużyna. Przygotowałem dla Was kilka ciekawych statystyk i właśnie chciałbym je Wam przedstawić. Cypryjska drużyna zwykle gra ustawieniem 4-2-3-1, a więc czwórką obrońców, natomiast nie jestem do końca przekonany, jakim ustawieniem zagra przeciwko Legii Warszawa, gdyż w tym ostatnim meczu Ligi Konferencji Europy nagle Omonia zmieniła formację na 5-3-2, właśnie tak zagrała z Gent. Omonia Nikozja to drużyna, która kreuje dużo sytuacji, najwięcej w lidze cypryjskiej. Ich statystyka expected goals w tym sezonie wynosi już 24,7, no i też kreuje sytuacje jakościowe, gdyż ich statystyka expected goals na strzał wynosi 0,16, co też jest najwyższym wynikiem w lidze cypryjskiej. Dla porównania Legia Warszawa też najwięcej kreuje w swojej lidze, ich statystyka expected goals wynosi 31, natomiast trzeba mieć na uwadze, że Omonia Nikozja rozegrała mniej spotkań, na innym etapie jest obecnie Liga Cypryjska niż Ekstraklasa, natomiast Legia też konstruuje sytuacje dosyć jakościowe, nieco mniej niż Omonia, natomiast też wygląda pod tym względem całkiem nieźle. Ich statystyka expected goals na strzał wynosi 0,14, pod tym względem w Ekstraklasie lepsza jest tylko Jagiellonia Białystok. Omonia Nikozja generalnie też często uderza na bramkę, średnio 13 razy na 90 minut, tyle samo co Legia Warszawa, natomiast uderza nieco celniej. Statystyka celności uderzeń w tym sezonie po stronie Omonii Nikozja wynosi 50%, jest to najwyższy wynik w lidze cypryjskiej, po stronie Legii wynosi ona 37%. Cypryjska drużyna też dosyć często decyduje się na dośrodkowania, średnio 18 razy na 90 minut, tyle samo co Legia Warszawa, natomiast stołeczna drużyna robi to z lepszą skutecznością, wynoszącą 35%. Po stronie właśnie Omonii ta statystyka wynosi 31%, co nie jest najlepszym wynikiem. Omonia to drużyna, która generalnie wymienia całkiem sporo podań, średnio 392 na 90 minut i jest to drugi wynik w lidze cypryjskiej. Raczej sporadycznie są to takie długie zagrania, raczej gra na krótko cypryjski zespół. Wymienia dużo podań progresywnych, takich niekonwencjonalnych zagrań, natomiast jakoś specjalnie pod tym względem na Cyprze też się nie wyróżniają. Dla porównania Legia Warszawa podaje nawet nieco częściej, gdyż średnio 409 razy na 90 minut. Tak jak już zresztą wspomniałem, Omonia raczej stroni od długich piłek, decyduje się na takie zagrania najrzadziej w lidze cypryjskiej, średnio 29 razy na 90 minut. Dla porównania Legia Warszawa decyduje się na długie piłki nieco częściej, 37 razy na 90 minut. Jest to drugi najniższy wynik w Ekstraklasie, natomiast w najwyższej klasie rozgrywkowej w Polsce raczej generalnie częściej korzysta się z takich długich zagrań niż na Cyprze. Omonia Nikozja też ma problem z tym, aby utrzymać się momentami w linii, średnio notuje 2 spalone na 90 minut i jest to najwyższy wynik w lidze cypryjskiej. Dla porównania Legia Warszawa jest łapana na offside 1,3 razy na 90 minut. Omonia jednak ma swoje problemy w defensywie, dopuszcza rywali do stosunkowo dużej ilości sytuacji. Ich statystyka expected goals against wynosi aż 17,3. Jest to czwarty najwyższy wynik w lidze cypryjskiej, więc dopuszcza rywali do rzeczywiście sporej ilości sytuacji. Dla porównania Legia Warszawa dopuściła w tym sezonie rywali już Do większej ilości okazji, ten współczynnik wynosi 19,8, natomiast warto też pamiętać, że Legia rozegrała więcej spotkań. Natomiast tę moją tezę, że Omonia ma problemy w defensywie, potwierdza też fakt, że generalnie ta drużyna blokuje bardzo mało strzałów, najmniej w lidze cypryjskiej, zaledwie 13%. Legia Warszawa pod tym względem wygląda lepiej, gdyż blokuje 28% strzałów, które oddaje na bramkę ich rywal w Ekstraklasie. No i też Omonia notuje najmniej przechwytów w lidze cypryjskiej, zaledwie 27. Legia też najmniej w Ekstraklasie, bo 26. To wynikało z tego, że Legia często kontroluje mecz bez piłki, oddaje inicjatywę rywalowi i po prostu przesuwa formację tak, aby zabezpieczać pewne miejsca na boisku. Kto wie, być może Omonia czyni podobnie. Także Omonia to drużyna, która dobrze prezentuje się w ofensywie, natomiast ma swoje problemy w defensywie. Zobaczymy, czy to potwierdzi się w tym czwartkowym starciu, w którym też oczywiście wystąpią piłkarze, więc chciałbym teraz Państwu przedstawić kilku zawodników, na których moim zdaniem warto zwrócić uwagę w kontekście tego spotkania. Pierwszym z nich jest polski akcent, a więc Mariusz Stępiński, a więc 29-letni napastnik, który w tym sezonie rozegrał 17 spotkań, strzelił aż 10 bramek, jest najlepszym strzelcem Omonii w lidze, strzelił 6 bramek w rozgrywkach ligowych przy współczynniku expected goals wynoszącym 3,6, więc jest skutecznym piłkarzem w tym sezonie Ligi Cypryjskiej. Do tego uderza bardzo celnie, gdyż z celnością aż 73%, co jest drugim najwyższym wynikiem w lidze cypryjskiej, zatem warto uważać na napastnika pochodzącego z Polski. Kolejnym piłkarzem, na którego zwróciłbym uwagę, jest Willy Semedo, a więc 30-letni skrzydłowy pochodzący z Republiki Zielonego Przylądka, dla którego być może będzie to 15. spotkanie w tym sezonie. Jak na razie strzelił 6 bramek, zaliczył 3 asysty. Jest piłkarzem, który bardzo dużo kreuje, też często drybluje, średnio 7 razy na 90 minut, co jest jednym z wyższych wyników w lidze cypryjskiej. Często też wchodzi w pole karne. Jest piłkarzem, na którego warto uważać. Podobnie jak Veljko Simić, a więc 29-letni lewy skrzydłowy pochodzący z Serbii, który rozegrał w tym sezonie 18 spotkań, zaliczył 6 asyst. Jest piłkarzem, który kreuje najwięcej w lidze cypryjskiej, jest też najlepszym asystentem Omonii Nikozja, zatem jest to piłkarz, który potrafi zagrać się w sposób niekonwencjonalny i też Legia musi na niego uważać. Warto też wspomnieć, może już bardziej w kontekście ciekawostki, że piłkarzem Omonii Nikozja jest Stefan Jovetic, a więc doświadczony czarnogórski napastnik, no i też ofensywny pomocnik pochodzący z Polski, a więc Mateusz Musiałowski, który jednak po przejściu właśnie do Omonii z Liverpoolu raczej grzeje ławę. Obaj panowie nie są zgłoszeni na stronie UEFA do rozgrywek Ligi Konferencji Europy, więc też nie należy spodziewać się ich w tym spotkaniu. I też ciekawą postacią w Omonii Nikozja jest jej trener, a więc Valdas Dambrauskas, który pracuje z tym zespołem od lipca tego roku. Ten pan w 2002 roku wygrał 4000 zł w litewskich milionerach, dzięki czemu spełnił swoje marzenie i pojechał na kurs trenerski do Anglii. Pracował m.in. w młodzieżowej drużynie Manchesteru United, Fulham czy też Brentford. Później był trenerem m.in. Hajduka Split czy Ludogorca. Jest pracoholikiem, trenerem, który całe swoje życie skupia na piłce i co ciekawe, w 2021 roku był łączony z Legią Warszawa, gdy zwolniony został z niej Czesław Michniewicz i też przed rokiem był łączony z Wisłą Kraków, gdy ta poszukiwała trenera. Finalnie do Polski nie trafił, teraz zmierzy się z polską drużyną w europejskich pucharach. Pytaniem kluczy jednak w kontekście tego spotkania powinno być to, jaki poziom w ogóle reprezentuje Liga Cypryjska, jakie w ogóle przełożenie mogą mieć te liczby, które przed momentem Państwu przedstawiłem. Jak pokazuje ranking Opta, Ekstraklasa to wyższy poziom od Ligi Cypryjskiej, też ta dysproporcja pomiędzy poszczególnymi drużynami w Lidze Cypryjskiej jest nieco większa. Generalnie Ekstraklasa to liga dosyć wyrównana. Legia według tego modelu, według tego rankingu byłaby tam najlepszą drużyną, podobnie jak Lech, Raków czy Jagiellonia. Omonia za to prezentuje mniej więcej poziom Pogoni Szczecin, więc i tak jest to dosyć wysoki poziom. Jakiego meczu można zatem się spodziewać? Myślę, że dosyć wyrównanego i też zaciętego, gdyż w ostatnim czasie Legia Warszawa zaczęła grać nieco odważniej, podobnie jak Omonia Nikozja, dlatego też myślę, że będzie to dosyć ofensywne i widowiskowe spotkanie. Legia musi jednak nawiązać do tych perfekcyjnych spotkań w defensywie, no bo Omonia stwarza sobie dużo jakościowych sytuacji, no i też być skuteczna, gdyż Legia ma z tym ostatnio troszeczkę problemy, no a sytuacje przecież z Omonią się przydarzą. To nie jest najlepsza defensywa w lidze cypryjskiej. Jeśli się uda tego dokonać, to myślę, że zwycięstwo Legii Warszawa w tym meczu jest jak najbardziej możliwe, natomiast pewną wątpliwość pozostawia fakt, w jakim składzie Legia wyjdzie na to spotkanie. Oczywiście ta wyjściowa jedenastka prezentuje się bardzo dobrze, natomiast też ma pewne ograniczenia fizyczne. W tych ostatnich tygodniach odnosiłem takie wrażenie, że gdy Legia grała nieco bardziej otwarty futbol, grała nieco bardziej widowiskowo, no to w tej drugiej połowie już brakowało sił, a generalnie w Legii zmiennicy zawodzą, więc jeśli Legia zagra w podobnie otwarty sposób jak z Lechem Poznań, no to w tej drugiej połowie może im troszeczkę zabraknąć sił. Natomiast pytanie, czy Omonia będzie w stanie to wykorzystać i czy Legia rzeczywiście tak podejdzie do tego spotkania. Być może zmiennicy w końcu wniosą coś do gry stołecznej drużyny. Jak myślicie, dajcie znać w komentarzach. Odnośnie szans Legii w tym starciu, no rozłożyłbym je 55 do 45 dla Legii Warszawa. Myślę, że to Legia może być w tym spotkaniu minimalnym faworytem, choć ciężko wskazać tutaj takiego jednoznacznego. Myślę, że to będzie naprawdę wyrównane starcie. Omonia też będzie grała u siebie, więc ma atut własnego boiska. No myślę, że ten procentowy podział szans jest troszeczkę optymistyczny dla Legii Warszawa, natomiast jak na razie polskie drużyny w Europie nie zawodzą, więc może będzie tak też tym razem. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na temat Omonii Nikozja po tym materiale, jak oceniacie ten zespół, jakie szanse dajecie Legii Warszawa w tym starciu i też jaki wynik typujecie. Ode mnie 2-1 dla Legii Warszawa, a ja serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Jeśli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, dzięki temu ten materiał dotrze do większej rzeszy odbiorców i przez to naprawdę bardzo mi pomożecie. Zachęcam też oczywiście do subskrypcji tego kanału, aby kolejnych takich filmów nie ominąć. Zapraszam też do wszystkich linków w opisie, tam moje wszystkie social media, no i też Patronite, jeśli chcielibyście wesprzeć moją działalność, to zapraszam serdecznie. Maciej Skucha, kłaniam się nisko, miłego meczyku jutro życzę, do zobaczenia.